No, siemka, witajcie widzowie i dzisiaj sobie robimy kolejny odcinek z Clash Royale. Zrobimy i co dzisiaj będziemy robić? Będziemy robić opening. Zacznijmy sobie od złotej skrzynki. I Benz, i Benz, i Benz, i Giant. Trzy karty. Dobra, i teraz sobie otworzymy małą skrzynkę. Więc, ups, hop i nic nie ma, ale teraz pyk, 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 pyk i musi coś być. Nie. Może tu? Pyk, pyk, pyk. Nic dobrego. Jeszcze może tutaj. Pyk, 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 pyk. Jej! Hog Rider! I teraz Hog Ridera sobie bierzemy, bo tak miało być, tylko żeby nam wypadł. I Band. I jeszcze co sobie... Albo nie, co ja zrobiłem. Chciałem sobie ulepszyć tutaj Gianta jednak. O. Wow. Okej. I Hog Rider. Dajemy sobie zamiast tego słabego ludzika. I może sobie damy archerki. I tu mamy jeszcze coś. Nie. Więc sobie możemy zrobić tutaj gierkę. Wypróbować to, bo mamy trochę poulepszane. Pyk i pyk. Właśnie tak, o, kilka na raz. To jest bardzo, bardzo wam polecam właśnie dawać kilku naraz, bo wtedy są mocniejsi, co nie? O. I idzie.
O! Super. Zostało zniszczone trochę. Nubstwo. I pyk, pyk, pyk. Fajnie. I zaraz będzie kolejny pyk z armatki. Tak pokonamy, jak wczoraj pokonaliśmy. O, właśnie, dokładnie tak. To znaczy nie w poprzednim odcinku, ale też i wczoraj, no. Też i wczoraj. Ale po prostu chciałem powiedzieć w poprzednim odcinku. Zaraz tutaj sobie odrobimy te straty, bo długo nie atakowaliśmy. O. Pyk. I ba! Jest. Trochę się spóźnił gostek ze strzałami. O. Strzały są słabe, nie wiem dlaczego ludzie ich używają. Duży mają zasięg, dlatego na przykład, w sensie nie duży zasięg, tylko mają duży obszar. O to mi chodziło. I to może właśnie pomóc, że mają duży obszar, bo dzięki temu, że mają duży obszar, to mogą właśnie sobie pokonać kilka naraz więcej tych. Tylko że musi mieć to coś, co chce pokonać, musi mieć mało HP po prostu, na przykład jakieś szkieleciki, to polecam wam stosować na szkieleciki, ale lepszy na szkieleciki jest Bomber. Taka karta. Dobra. Pyk, pyk. Dwie strzały naraz leciały od tych, więc o. Dobra, może jeszcze sobie jedną gierkę zagram sam. No i dobra, zebrałem sobie tutaj coś w tym cięciu. No i to złoto, jeszcze coś. Dobra, mogę wam jeszcze pokazać taką ostatnią giereczkę, w której to ja muszę zebrać sobie tutaj fajne koronki.
Bo to mi dużo da. Fajne koronki są fajne. Oczywiście. Więc tutaj trzeba coś zrobić fajnego, żeby dostać rzeczy fajne, co nie? Więc a coś fajnego to jest win. No i niestety chyba nie zrobię czegoś fajnego. Co? Przecież to powinno dolecieć. Nie, no co to ma być? Jeszcze jedna gierka. Jeszcze jedna gierka. Ja cię. Dobra ludzie, już jest po gierce i ten mam zrobione tutaj. I odblokowana skrzyneczka, kolejna złota. Te złote skrzyneczki są naprawdę fajne, bo w niej są gemy. Jest! Wreszcie mini pika! Mini pika mi dropnęła. Wow. Jeszcze sobie na koniec Golden Chesta otworzymy, ludzie. What? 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 No. I Magical Chesta teraz zbieramy. Co? Wydropił mi mini pekka. Kogo by to zamienić? Myślę, że go. No ja cię, wydropił mi mini pekkę. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Pa! Pa!